Wszystkie dane, które będą Państwo widzieć, są danymi wygenerowanymi. Zatem nie muszą się Państwo obawiać o kwestie związane z RODO. Dobrze, to tyle jeśli chodzi o kwestie organizacyjne. Przejdźmy do kwestii merytorycznych. Przede wszystkim pozwolę sobie się przedstawić. Ja się nazywam Daniel Bułat, jestem inżynierem wsparcia technicznego w doktorze Eryku. W firmie od czterech lat. Wcześniej pracowałem jako urzędnik w jednym z krakowskich szpitali. Jeszcze wcześniej pracowałem w administracji publicznej. Generalnie tematem naszego dzisiejszego webinaru będą usprawnienia, które wprowadziliśmy w panelu pielęgniarek. I postaramy się omówić takie kwestie jak zlecanie zadań przez lekarza. Omówimy też pełną funkcjonalność panelu pielęgniarki. A ostatnim elementem naszego dzisiejszego webinaru będzie już kwestia niekoniecznie związana z pielęgniarkami, natomiast bardzo ciekawa, bo związana z tak zwanym budżetem powierzonym. Pokażemy, jak program w najnowszej wersji automatycznie ułatwia Państwu sprawozdawanie świadczeń z budżetu powierzonego. I zanim pokażę pierwszy etap naszego spotkania, czyli pokażę, jak lekarze zlecają odpowiednie zadania do panelu pielęgniarskiego, chciałbym pokazać Państwu jeszcze jedną opcję z punktu administratora jednostki. Ona przyda nam się później w kolejnych etapach naszego webinaru. Zatem wchodzimy w system, ustawienia, słowniki, lista leków zlecanych przez pielęgniarki. Ja tutaj pozwoliłem sobie już przygotować taką listę, żeby oszczędzić Państwa czas, natomiast z Państwa perspektywy na widocznym tutaj ekranie będą Państwo mieli listę, w którą, w której mogą Państwo dodawać i odejmować odpowiednie leki. Oczywiście znaczenie tej listy stanie się jasne, jak przejdziemy już do panelu lekarskiego, co właśnie uczynię. Zatem przechodzimy do panelu lekarskiego. Wyszukamy sobie pierwszego pacjenta. Przygotujemy wizytę na N F Z. Dla ułatwienia w trakcie dzisiejszego spotkania będę się posługiwał rozpoznaniem I dziesięć. W, in, w pewnym przypadku jeszcze będziemy używać innego rozpoznania, natomiast w większej części będzie to rozpoznanie I dziesięć.
Zatem wybieramy odpowiednie rozpoznanie. Teraz przechodzimy do menu druki, zlecenia dla panelu pielęgniarki. Zatwierdzamy. I jak Państwo widzą, pojawiło nam się okno, które tak naprawdę po części Państwo bardzo dobrze znają, natomiast e, zapewne już Państwo zauważyli, że okno się zmieniło i mamy nową sekcję tutaj. Oczywiście im dalej będziemy szli w nasz webinar, tym omówię wszystkie niezbędne opcje. Natomiast w tej chwili chciałbym jeszcze zwrócić na jedną istotną rzecz uwagę. Przede wszystkim dla ułatwienia prowadzenia dzisiejszego webinaru oraz oszczędności Państwa czasu, tak de facto wszystkie zlecenia, które będę Państwu pokazywał, będą wybierane jako nie wymaga skierowania. Jest to robione po to, żeby oszczędzić Państwa czas, ale również dlatego, że wszystkie pola, które są wymagane przy wypełnianiu skierowania, są na tyle dobrze opisane, że będą, że będą Państwo mogliby bardzo spokojnie sobie taką wizytę wykonać i zrobić odpowiednie skierowanie. Dobrze, zatem widzimy okno. Proszę zobaczyć, że ponieważ już wybraliśmy rozpoznanie I dziesięć, ono nam się już podpowiedziało. Nowym elementem naszego, naszego widoku jest widok zabiegów oraz odpowiednie przyciski z nim związane. Zatem przejdziemy sobie do przycisku Dodaj i na tym oknie możemy zlecić wiele zabiegów od razu do panelu pielęgniarki. Dla przykładu wybierzemy sobie podanie leków, pomiar ciśnienia, pomiar cukru. Zatwierdzamy. Proszę zobaczyć, że w zasadzie za jednym razem udało mi się już wybrać wszystkie interesujące nas zabiegi. Teraz program pozwala nam też odpowiednio ustawić parametry zabiegów, które zlecamy. W tym przypadku mamy podanie leków. Klikamy dodaj lek i jak Państwo widzą, tutaj skorzystaliśmy z tej funkcjonalności, którą pokazywałem na wstępie. Czyli widzimy listę leków, którą, które możemy zlecić dla pielęgniarki. Wybierzemy sobie tutaj Vessel Due. Zaplanujemy sobie podanie, ponieważ dzisiaj jest trzydziesty, zaplanujemy sobie podanie na dwa dni. Ustawimy częstotliwość, czyli będą to dwa zabiegi co jeden dzień.
Zatwierdzamy i to zlecenie po kliknięciu w przycisk zatwierdź trafiło do panelu pielęgniarki. Tutaj od razu zrobię dodatkową dygresję. Pokazywaliśmy Państwu w tej chwili, jak zleca się badania w przypadku wizyty N F Z-owej. Natomiast jak wszyscy dobrze wiemy, część naszych klientów nie ma podpisanych kontraktów z N F Z-em i wykonuje wizyty stricte prywatne. Oczywiście doktor Eryk przewiduje taką funkcjonalność i również lekarz prywatny może zlecać odpowiednie zabiegi. Zatem posłużymy się tutaj przypadkiem drugiego pacjenta. Tym razem wybierzemy wizytę prywatną. Znowu posłużymy się rozpoznaniem I dziesięć. Przejdziemy do druków, zleceń dla panelu pielęgniarki. Okno jest już Państwu dobrze znane, natomiast chciałbym, e, chciałbym zwrócić uwagę, że będziemy mieli tutaj inne opcje. Momencik. Wybierzemy wizytę prywatną. Mhm. Zatem przejdziemy sobie do przygotowanej wizyty tutaj. I proszę zobaczyć. Oczywiście tutaj posłużyłem się przygotowanym pacjentem. Chciałbym zwrócić uwagę, że okno w przypadku wizyty prywatnej się zmieniło. Wygląda zasadniczo tak samo, czyli znowu mamy nie wymaga skierowania, mamy zlecenie do panelu pielęgniarki. Natomiast proszę zwrócić uwagę, że pojawiły nam się dwa nowe elementy na tej wizycie. Przede wszystkim proszę zauważyć, że finansowanie nam się zmieniło. W tej chwili mamy bez opłaty N F Z prywatne zlecenie oraz pojawiła nam się nowa zakładka, czyli dodamy sobie tutaj E K G. Ponieważ będzie to wykonanie zabiegu jednorazowego, nie będziemy tutaj ustawiać częstotliwości oraz planować sobie jego wykonanie. Przejdziemy do drugiej zakładki.
Wybierzemy usługę, usługę prywatną, w tym wypadku będzie to badanie elektrokardiograficzne. Zatwierdzamy i to zlecenie, i to zlecenie trafiło do panelu pielęgniarskiego. Dobrze. Zatem teraz zobaczymy sobie, jak takie zlecenia wyglądają od strony panelu pielęgniarskiego. Wykorzystamy do tego konto pielęgniarki. I proszę zauważyć pierwszą rzecz, którą już tutaj widzimy. Ponieważ dla pacjenta, pierwszego pacjenta webinarowego, którego wystawialiśmy, mówię o pacjencie, któremu zlecaliśmy wykonanie podania z leku Vessel Due, zleciliśmy go podanie w dwa dni, dzisiejszy oraz jutrzejszy. Proszę zobaczyć, że te zabiegi już są widoczne w zabiegach na dziś. Jeśli cofniemy się do pierwszego września, proszę zauważyć, tutaj już nic nie mamy. Przejdziemy do trzydziestego września, wybierzemy pacjenta, klikamy wykonaj zabieg i proszę zauważyć, że program już nam podpowiedział datę wykonania, podpowiedział nam również czas wykonania. W notatkach mamy, jaki lek mamy podać. Zatwierdzamy i tak de facto ten pacjent już otrzymał odpowiedni lek. Oczywiście w przypadku tego pacjenta mamy jeszcze, mamy jeszcze dodatkowe badania, zlecenia, które musimy wykonać. Proszę zobaczyć, że w tym wypadku mieliśmy podanie, były dwa podania, jedno się odbyło, natomiast mamy jeszcze świadczenia, które musimy pacjentowi udzielić. Jest to pomiar cukru oraz, oraz pomiar ciśnienia. Zatem wejdziemy w zlecenie. Proszę zauważyć, proszę zauważyć, że tutaj mamy do czynienia z sytuacją, że jedno podanie leków już zostało wykonane. Możemy to też zobaczyć tutaj, że mamy jeden odbyty zabieg. W przypadku pomiaru ciśnienia klikamy wykonaj zabieg.
Wykonujemy również drugi zabieg, czyli pomiar cukru. I proszę zobaczyć, odpowiednie zabiegi się wykonały, zapisujemy i zatwierdzamy. Natomiast proszę wziąć pod uwagę jeszcze jedną rzecz. Faktycznie wykonaliśmy już zlecenia, z, które zleciliśmy wcześniej w panelu lekarza, natomiast zlecenie nam pozostało, ponieważ mamy jeszcze do wykonania jedno podanie, które odbędzie się dopiero jutro. Dlatego to zlecenie jeszcze nam nie zniknęło. Dobrze. Natomiast jeśli chodzi o pacjentów prywatnych, oni są oznaczani w sposób następujący. Widzą Państwo, że różnią się od innych wpisów, które tu widzimy. Są oznaczeni na niebiesko. Widzimy, że jest to podanie E K G. Wchodzimy w podgląd zlecenia i w tym wypadku okno pielęgniarki wygląda troszeczkę inaczej. Oczywiście tutaj mamy wspólne elementy, czyli zabiegi, które mamy wykonać. Zatwierdzamy. Pojawia się, że zabieg został zatwierdzony. Natomiast w prawej części okna, ponieważ jest to zabieg prywatny, mamy dodatkowe elementy, które pokazują nam, jaka jest to usługa prywatna i ile ona kosztuje. W wypadku, gdy załóżmy pacjentowi już zmierzono E K G, możemy kliknąć zapłacono. Oczywiście tutaj uwzględniamy sytuację, gdy pacjent faktycznie po wykonaniu pomiaru E K G zapłacił, możemy zamknąć i zapisać. Oczywiście wybieramy komórkę, na której zostało to wykonane i proszę zauważyć, że pacjent nam już zniknął. Nie mamy go, ponieważ zlecenie zostało wykonane. W archiwalnych sobie zleceniach oczywiście możemy zobaczyć, że ten pacjent był już wykonywany. Będąc jeszcze w panelu pielęgniarki ambulatoryjnej, zwrócę jeszcze uwagę na jedną bardzo fajną opcję. Wyszukamy sobie pacjentkę Asiewicz. Klikniemy prawym klawiszem myszy, wejdziemy w zlecenia i oczywiście program już wyszukał nam aktywne zlecenia, natomiast ponieważ jest to pacjent testowy, nie mamy ustawionych tutaj zleceń w przedziale jednego miesiąca, gdy program wyszukiwał go. Natomiast jeśli się cofniemy troszeczkę dalej, proszę zobaczyć, że program pokazał nam wszystkie aktywne zlecenia dla tego pacjenta.
Dobrze, oczywiście nie jest tak, że wszystkie zadania wykonywane przez pielęgniarkę wykonywane są tylko i wyłącznie na zlecenie lekarza. Część zadań wykonuje pielęgniarka samodzielnie i oczywiście ma ona możliwość sama wystawienia sobie zlecenia. Natomiast dla różnorodności i urozmaicenia Państwu webinaru pokażę wystawianie zlecenia do panelu pielęgniarskiego oraz do panelu położnej już z innego użytkownika. Generalnie funkcjonalność jest tutaj jednolita, czyli pomimo, że będę Państwu pokazywał, jak wykonuje się, wystawia się to zlecenie w panelu położnej, taka sama funkcjonalność działa w przypadku pielęgniarki ambulatoryjnej, pielęgniarki P O Z, tudzież pielęgniarki O P D. Zatem wylogujemy się, przelogujemy na naszą położną, wyszukamy sobie odpowiedniego pacjenta i w tym wypadku klikamy prawym klawiszem myszy i wystawiamy zlecenia. Jak wspominałem wcześniej, dla ułatwienia i oszczędzania czasu przyjmiemy, że nie wymaga to skierowania. Proszę zauważyć, że zlecenie jest tym razem do panelu położnej. W tym wypadku musimy uzupełnić również rozpoznanie. Dla ułatwienia weźmiemy sobie rozpoznanie I dziesięć. Natomiast w przypadku zabiegów, ponieważ mamy położną i chciałbym Państwu pokazać pewne funkcjonalności związane z położnymi, wykorzystamy patronaż. Zatwierdzamy, patronaż się pojawił i proszę zauważyć, że okno też jest troszeczkę inne. Mamy tutaj przycisk zatwierdź i otwórz zlecenie, zatem dla pielęgniarki droga jest krótsza. Nie musi zatwierdzać tego zgłoszenia, później klikać w programie i wyszukiwać aktywne zlecenie. Może wcisnąć jeden przycisk i już program wysyła nas do dobrze znanego ekranu. Zatem mamy tutaj patronaż, wykonujemy zabieg i tutaj przechodzimy do kwestii, którą chciałem Państwu pokazać. Ponieważ mamy tutaj położną, która tak naprawdę posiada część zabiegów oraz część swoich zadań, które są raportowane do N F Z i odpowiednio rozliczane. Zatem proszę zauważyć, że mamy oczywiście tutaj wybrany odpowiedni produkt kontraktowy, ale powinniśmy też wybrać odpowiedni produkt jednostkowy. Zatem scrollujemy do góry Wybieramy odpowiedni produkt jednostkowy, zatwierdzamy, zapisujemy i zatwierdzamy i taka wizyta zostanie, zostanie włączona do raportowania, gdy osoba zajmująca się rozliczaniem świadczeń opieki zdrowotnej będzie robić raporty. Dobrze. Oczywiście funkcjonalność jest dostępna również, tak jak wspominałem wcześniej, dla pielęgniarki gabinetu zabiegowego, również dla pielęgniarki O P D. Natomiast nie jest to jedyny sposób, który pielęgniarka może wprowadzić swoje zabiegi. Zdarzają się sytuacje, że na przykład pielęgniarka nie od razu wprowadza pewne rzeczy do programu. Dzieje się dopiero to po jakiejś chwili, gdy może dojść do komputera. Oczywiście doktor Eryk uwzględnia taką opcję, pozwala na to wykaz przyjęć, natomiast znowu, żeby uatrakcyjnić Państwu przekaz po, oraz pokazać nowe funkcje, tym razem tą funkcjonalność przedstawię na innym rodzaju pielęgniarki. Przejdziemy do pielęgniarki P O Z, zalogujemy się, przejdziemy do wykazu przyjęć, wyszukamy sobie odpowiedniego pacjenta. W tym wypadku wybierzemy drugą pacjentkę. I tutaj będzie pewna zmiana. O ile w poprzednich prezentacjach wykorzystywałem rozpoznanie I dziesięć, o tyle, ponieważ chcę Państwu pokazać pewne funkcjonalności, zrobię pewne odstępstwo od reguły i wybierzemy inne rozpoznanie. W tym wypadku weźmiemy rozpoznanie A piętnaście, czyli weźmiemy sobie gruźlicę układu oddechowego. Tutaj muszę zrobić pewną uwagę, ponieważ w przypadku gruźlicy skierowanie jest wymagane, więc program od razu nam podpowiedział, że tutaj skierowanie jest wymagane. Tym niemniej znowu, żeby nie przedłużać webinaru i nie zabierać Państwu czasu, dla prezentacji przełączę, że nie wymaga to skierowania. Proszę zauważyć, że oczywiście kod przyczyny głównej jest już zaznaczony. Teraz klikamy przycisk plus, żeby dodać odpowiednie zabiegi i proszę zauważyć, że okno znowu odrobinę się zmieniło. Podobnie jak to będzie było w poprzednich przypadkach, również jak będziemy wystawiać sobie zlecenie, okno będzie wyglądało w ten sam sposób.
Teraz proszę zauważyć, oczywiście mamy zaznaczoną komórkę, mamy zaznaczony produkt kontraktowy, natomiast ponieważ prowadzimy profilaktykę gruźlicy, gdy zaznaczymy odpowiedni produkt jednostkowy dla programu, pojawiają nam się dodatkowe udziały, które możemy zaznaczyć, zatwierdzić i zamknąć. I proszę zauważyć, że tutaj mamy już przeprowadzone zlecenie pielęgniarskie. Ono zostało przeprowadzone, zlecone i zatwierdzone. Dobrze. To, co teraz omówiłem, są to tak naprawdę funkcjonalności związane z panelem pielęgniarek. Natomiast jak wspominałem na początku omawiania naszego webinaru, będę chciał Państwu też pokazać funkcjonalność, która nie jest już stricte związana z panelem pielęgniarki, natomiast jest związana z budżetem powierzonym. Zatem, żeby Państwu ją zaprezentować, będę musiał po raz kolejny wylogować się. Tym razem przelogujemy się na lekarza. I tutaj pozwolę sobie na pewną dygresję. To, co w tej chwili Państwo zobaczą, jest przypadkiem, który odnosi się do sytuacji, gdy mamy już pacjenta, który ma wykonane badania z budżetu powierzonego. Czyli w poprzedniej wizycie zlecono już pacjentowi pewne badanie. W tym wypadku ten pacjent wraca do nas na drugą wizytę, gdzie już ustawimy pewne produkty. Dla przykładu posłużymy się tutaj oczywiście wygenerowanym pacjentem, natomiast będziemy omawiali przypadek, gdy tą pacjentkę wysyłaliśmy tak naprawdę na badanie ferytyny. Jak wspominałem, zakładamy, że pacjent już wrócił do nas z wynikiem. Mamy informację, że pojawiły się nowe dane medyczne pacjenta. Zaznaczamy ferytynę, dopisujemy do wizyty. Oczywiście znowu postanowię tutaj wykorzystać nasze ulubione rozpoznanie. I proszę zauważyć, gdy wejdziemy w produkty i procedury, pojawiła nam się oczywiście standardowa porada, porada lekarska kodowana kodem I C D dziewięć osiemdziesiąt dziewięć zero zero, natomiast pojawiła się również ferytyna, kod L zero pięć oraz pojawił się odpowiedni produkt jednostkowy. Teraz posłużę się tutaj szablonem.
Wypełniliśmy sobie wizytę, zatwierdzamy i zamykamy. Natomiast w tym przypadku, dlaczego ta wizyta nam się nie zamknęła? Jest to związane z tym, że mamy przygotowany harmonogram dla danego lekarza, który jest ustawiony w taki sposób, że o tej porze ten lekarz normalnie już nie pracuje. Więc jakby nie uwzględnia harmonogramu, dlatego program nas o tym ostrzegł. Natomiast przygotowałem się na taką sytuację i pokażę Państwu, że program faktycznie rozlicza wizyty, jeśli mamy dobrze przygotowaną umowę i odpowiednio przygotowany harmonogram. Zatem, gdy wejdziemy do modułu statystyk, przejdziemy do indywidualnych rozliczeń P O Z A O S, oczywiście przełączymy sobie na P O Z. Proszę zauważyć, że program już nam przygotował, jakich pacjentów rozliczaliśmy w danym dniu. Tak jak mówię, pozwoliłem sobie, ponieważ pracujemy na danych demo, które były wygenerowane, tak więc, żeby móc pokazać Państwu, że faktycznie wszystko jest w porządku, przygotowałem już wcześniejsze wizyty, które odbywały się w ramach normalnej pracy przychodni. Zatem proszę zobaczyć, mamy tutaj testową pacjentkę, u której rozliczono już normalną wizytę kodowaną kodem sto dwadzieścia jeden, ale również na tamtej wizycie pacjentka miała rozliczoną ferrytynę z budżetu powierzonego. Zatem pokażę Państwu jeszcze jedną ważną informację, gdy już obserwujemy naszą statystykę indywidualnych rozliczeń P O Z A O S, że w przypadkach, gdy tak naprawdę zastanawiamy się, czy mamy pacjenta, którego rozliczono, ale nie jesteśmy pewni, czy faktycznie już robiliśmy raportowanie, czy nie, ta, możemy się podpią-, podeprzeć taką statystyką. Proszę zauważyć, że jeśli przejdziemy w prawą stronę, program tak naprawdę nam podpowiada, że nie mamy tutaj walidacji, ponieważ nie utworzono raportu oraz że nie mamy statusu rozliczenia, ponieważ pozycja nie została wykazana w raporcie. Oczywiście tutaj możemy, możemy zauważyć, że wizyta jest zamknięta. Tak jak wspominałem wcześniej, dlatego wygenerowanego wcześniejszy, wcześniejszego pacjenta, który jest uwzględniony w harmonogramie oraz jest uwzględniony w umowie, tą wizytę zamknęliśmy. Natomiast w, ty, w przypadku tego drugiego pacjenta ta wizyta jest Niezatwierdzona i program nas o tym też tutaj ostrzega. Zatem jeśli wprowadzono by odpowiednie poprawki do harmonogramu, tudzież wprowadzono by odpowiednie poprawki w umowie U M X, jeśli na przykład N F Z ją źle przygotował, mamy możliwość zareagowania i znalezienia pacjenta, z którym mamy problem. Dobrze, był to ostatni element naszego dzisiejszego webinaru. Zatem bardzo Państwu dziękuję za udział.